Kilkanaście lub kilkadziesiąt. Ci szybcy nie nadążają, mądrzy nie wiedzą. Chcesz wiedzieć, co tu się dzieje? Proszę cię bardzo, dziś w nocy. No, pochłania miasto, wśród cieni szukam prawdy. W głębi umysłu, gdzie myśli są zakładnikiem magii. Psychodeliczne grzyby otwierają nowe wrota. W barwach niewidzialnych tańczę na granicy chaosu i porządku. Otwieram oczy, widzę świat w innym świetle. Każdy dźwięk to symfonia, każdy ruch to niezliczone sekrety w kosmicznej podróży. Czas nie ma znaczenia, grzyby prowadzą mnie tam, gdzie jest ukryta wiedza. Yo, psychodeliczne grzyby, w nich tajemnice wszechświata. W barwach i kształtach znajduję odpowiedzi na pytania. Świat w iluzji, lecz prawda w sercu tkwi. Yo, psychodeliczne grzyby prowadzą mnie w głąb duszy. Grzyby prowadzą mnie w głąb duszy. Wszystko pulsuje, czuję energię życia. W kalejdoskopie wizji odnajduję swoje odbicie w mroku i blasku, w tańcu światła i cienia. Grzyby otwierają drzwi do nieskończonego istnienia. Każda myśl to podróż, każdy oddech to nowy początek. W tej spiralnej ścieżce znikam w wiecznym momencie. Psychodeliczne grzyby, w nich odnajduję siebie. W ich magii ukryta jest prawda, której tak bardzo pragnę. Yo, psychodeliczne grzyby, w nich tajemnice wszechświata. W barwach i kształtach znajduję odpowiedzi na pytania. Świat w iluzji, lecz prawda w sercu tkwi. Yo, psychodeliczne grzyby prowadzą mnie w głąb duszy. Yo, psychodeliczne grzyby, w nich tajemnice wszechświata. Yo, w barwach i kształtach znajduję odpowiedzi na pytania. Świat w iluzji, lecz prawda w sercu tkwi. Yo, psychodeliczne grzyby prowadzą mnie w głąb duszy. Yo, psychodeliczne grzyby, w nich tajemnice wszechświata. W barwach i kształtach znajduję odpowiedzi na pytania. Świat w iluzji, lecz prawda w sercu tkwi. Yo, psychodeliczne grzyby prowadzą mnie w głąb duszy. Yo, psychodeliczne grzyby prowadzą mnie w głąb duszy. Psychodeliczne grzyby, yo, psychodeliczne grzyby, w niej tajemnice wszechświata. Yo, w barwach i kształtach znajduję odpowiedzi na pytania. Świat w iluzji, lecz prawda w sercu tkwi.